Czemu we wrześniu?
A do siatki tam wrzucasz coś?
Jednego dopiero, a dwa żem zerwał.
Efekty. No.
Że ta siatka ci tam chodzi. A co tam waliło?
Buzi do wody.
Zobacz, głowa go przestała boleć. Gratulować wszystkim zawodnikom za wspaniałą postawę w dzisiejszych zawodach i za te wyniki, bo faktycznie tej ryby Wspaniałe.
Wyniki były wspaniałe.
Także, że po prostu wszystkim gratuluję tych wyników i życzę, że w następnych zawodach Grand Prix zaś te wyniki nam się powtórzą. Ja bym prosił prezesów koła 1 maja, żeby też tutaj przyszli tutaj do mnie w naszym związku powiedzieć. Też trzeba. Polski Związek Wędkarski istnieje już 60 lat. Nasze struktury PZW 60 lat. Nas cieszy, że w tym roku też obchodzimy 30-lecie powstania naszego koła, czyli połowę tego. W roku 1980 na bazie przyzakładowej sekcji przy KWK 1 Maja kilkuosobowa grupa zapaleńców wędkarstwa na czele między innymi z Adamem Lubańskim, Janem Kasprzykiem, Zdzisławem Rajmanem włączyło nasze koło do wędkarskiej sztafety. Dlatego rok 2010 jest dla nas szczególnie radosny. Nasze koło obchodzi 30-lecie istnienia w strukturach Polskiego Związku Wędkarskiego. Przez te długie lata do dnia dzisiejszego twórczo i aktywnie kontynuujemy dorobek naszego związku. W roku 2005 podjęto nowe inicjatywy, które stały się impulsem do pozyskania młodzieży oraz dalszych działań w ochronie środowiska naturalnego.
Dziękuję za śniadanie.
Nawiązane współpracę z parlamentarzystami, władzami lokalnymi pod kątem ochrony środowiska oraz dalszego rozwoju sportu wędkarskiego. Proszono wielu sponsorów o wsparcie naszych działań w dotarciu do młodzieży, między innymi wsparcia w corocznych imprezach dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka.
Postanowiono na racjonalną gospodarkę zarybieniową naszych zbiorników poprzez coroczne proporcjonalne zarybianie różnymi gatunkami ryb. Leszcz, szczupak, lin, sandacz, karp, karaś. Uruchomiono stronę internetową naszego koła w celu otworzenia nowych możliwości dotarcia do przyszłych wędkarzy, z nadzieją, że przełoży się to wymiernie na zwiększenie ilości członków w Polskim Związku Wędkarskim. Dynamika rozwoju koła nabrała tempa na przełomie lat 2005-2009. Dwukrotnie zwiększyła się liczba uczestników zawodów wędkarskich, w tym duże zainteresowanie naszej młodzieży. Stan liczebny koła wzrósł o 50 nowych członków. Obecnie nasza organizacja liczy 192, w tym 12 młodych członków uczestników, w tym 6 pań. Wielka w tym zasługa członków i działaczy koła, a także dzięki przyjaciołom PZW. Dlatego to z radością wpisujemy złotymi zgłoskami do historii naszego koła. Z okazji jubileuszu 30-lecia koła oraz 60-lecia działalności Polskiego Związku Wędkarskiego przekazuję serdeczne podziękowania dla działaczy społecznych i tym wszystkim kolegom, którzy budowali koło od podstaw, za poświęcony wieloletni trud i zaangażowanie w rozwój naszego koła. Dziękuję koleżankom i kolegom, członkom zarządu koła, Sądu Koleżeńskiego, Komisji Rewizyjnej, kolegom Społecznej Straży Rybackiej, sędziom sportowym za ich wieloletnią aktywną działalność, która dobrze służyła i służy naszemu kołu w realizacji statutowych celów. Dziękuję kolegom z wieloletnim stażem członkowskim PZW naszej przyrody. Słowa podziękowania należą się dla przedstawicielom gminy Gorzyce za dobrą współpracę oraz za wspieranie naszych wysiłków w dziedzinie ochrony środowiska naturalnego. Podziękowania kieruję także do posła ziemi śląskiej Tadeusza Wotowego za wieloletni bogaty program w rozwoju sportu wędkarskiego, za coroczny cykl zawodów wędkarskich w naszym rejonie szóstym i w naszym kole. Słowa podziękowania kierowane są do wszystkich instytucji oraz licznych sponsorów, przyjaciołom naszego koła, którzy chętnie wspierają nas w pracy z młodzieżą oraz w rozwoju sportu wędkarskiego. Pragnę tu podziękować organizacjom społecznym i zawodowym, radnym miasta Wodzisławia Śląskiego, Związkom Zawodowym Solidarność Byłej Kopalni 1 Maja, Solidarność KWK Jasnos, sklepom wędkarskim, Jolanta Lipowska, Tadeusza Habra, Andrzeja Witek, panu dyrektorowi Bojko Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Wodzisławia Śląskiego, firmie Laspol Ośrodka Wypoczynkowego, firmie Smakosz Andrzeja Nosa, firmie Domnet kolegi Krzysztofa Stefczuk oraz wszystkim niewymienionym.
Życzę wszystkim wędkarzom, aby jubileuszowy rok 30-lecia działalności naszego koła stał się okazją do satysfakcji z dotychczasowych osiągnięć. Przyjaciołom naszego koła życzę pełnej satysfakcji z tego, co robią dla dobra Polskiego Związku Wędkarskiego, Organizacji Polskich Wędkarzy. Na koniec dodam, że koło nasze zostało w 2007 roku odznaczone srebrną oznaką przez Zarząd Główny Warszawy srebrną oznaką.